Jeśli masz ponad 60 lat, istnieje duża szansa, że podczas podróży nieświadomie tracisz pewne przywileje. Wiele osób myśli, podróżuję od lat, wszystko już wiem, ale prawda wygląda inaczej. Linie lotnicze, lotniska, a nawet niektóre hotele oferują starszym podróżnym specjalne udogodnienia, które są stosowane po cichu. Czasem pozwalają zaoszczędzić pieniądze, a czasem sprawiają, że cała podróż staje się znacznie wygodniejsza. Problem w tym, że prawie nigdy nie są one reklamowane. Dlaczego? Ponieważ większość z tych korzyści kosztuje firmy pieniądze i działa tylko wtedy, gdy wiesz, o co zapytać. W tym filmie ujawniamy 7 przywilejów podróżnych, z których mogą korzystać osoby po 60 roku życia, ale większość nigdy o nie nie pyta. Jeden z nich potrafi zamienić stresującą, kilkugodzinną przesiadkę w komfortowe doświadczenie. Ale zanim do niego przejdziemy, kliknij przycisk Lubię to i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych praktycznych porad podróżnych stworzonych specjalnie dla seniorów. Zaczynajmy. Numer 1. Bezpłatne, wcześniejsze wejście na pokład. Na pewno nieraz słyszałeś zapowiedź przy bramce: rozpoczynamy boarding grupy priorytetowej. Widzisz, jak ludzie przechodzą obok, a ty czekasz w tłumie. Większość osób uważa, że dotyczy to tylko klasy biznes lub drogich biletów. Tymczasem wiele europejskich linii lotniczych, także przy wylotach z lotnisk w Polsce, po cichu pozwala osobom po 60 roku życia wejść na pokład wcześniej, nawet jeśli lecą klasą ekonomiczną. Kluczowe jest jedno. Trzeba zapytać. Podejdź do pracownika przy bramce i powiedz spokojnie: mam ponad 60 lat. Czy oferujecie wcześniejszy boarding dla seniorów? W wielu przypadkach zostaniesz dopisany do listy priorytetowej, szczególnie gdy samolot nie jest w pełni obłożony. To daje czas, by spokojnie zająć miejsce, schować bagaż i uniknąć chaosu. Numer 2. Darmowy dodatkowy bagaż na lotach międzynarodowych. Opłaty za bagaż potrafią szybko się sumować. Jednak jeśli jesteś seniorem podróżującym na trasach międzynarodowych, możesz kwalifikować się do dodatkowej sztuki bagażu rejestrowanego bez opłat. Linie takie jak Lufthansa, Air France czy niektórzy przewoźnicy regionalni mają wewnętrzne procedury związane z obsługą seniorów lub dostępnością, ale nie informują o nich otwarcie. Przy odprawie zapytaj: słyszałem, że niektóre linie oferują seniorom dodatkowy bagaż. Czy u was też to obowiązuje? Jeśli odpowiedź brzmi tak, oszczędzasz od 50 do 100 euro jednym pytaniem. Numer 3. Wygodniejsze miejsce bez dopłaty. Lepsze miejsca, więcej przestrzeni na nogi czy siedzenia bliżej przodu samolotu zwykle kosztują dodatkowo.
Ale niewielu pasażerów wie, że personel linii lotniczych ma możliwość przesadzenia seniorów na wygodniejsze miejsca, jeśli są one dostępne. Podczas odprawy powiedz: mam ponad 60 lat i chciałbym zapytać, czy są dostępne wygodniejsze miejsca bez dodatkowej opłaty. Jeśli się nie uda, spróbuj ponownie już na pokładzie. Personel pokładowy często decyduje o zmianach miejsc po rozpoczęciu boardingu lub po starcie, gdy widać, które miejsca są wolne. Numer 4. Zniżki w restauracjach na lotniskach. Jedzenie na lotnisku jest drogie i większość podróżnych po prostu to akceptuje. Ale wiele restauracji i kawiarni oferuje zniżki dla seniorów. Tylko o tym nie informuje. Przy płaceniu zapytaj, czy oferujecie zniżkę dla seniorów? Często odpowiedź brzmi tak, szczególnie w Stanach Zjednoczonych, Kanadzie oraz w części krajów Europy. Nawet 10% rabatu robi różnicę podczas długiego dnia podróży. Co ciekawe, także znane sieci w niektórych lokalizacjach mają programy dla seniorów. Numer 5. Darmowy dostęp do saloników VIP podczas opóźnień. Wiele osób uważa, że saloniki lotniskowe są tylko dla pasażerów pierwszej klasy. To mit. Podczas opóźnień, długich przesiadek lub nocnych połączeń niektóre linie lotnicze umożliwiają seniorom bezpłatny lub tańszy dostęp do lounge. Wystarczy zapytać przy stanowisku obsługi: mam ponad 60 lat i długą przesiadkę. Czy przysługuje mi dostęp do saloniku lub innej usługi dla seniorów? Możesz trafić do cichego miejsca z wygodnymi fotelami, przekąskami, Wi-Fi, kawą, a czasem nawet prysznicami, bez dodatkowych kosztów. Numer 6. Bezpłatne ubezpieczenie podróżne z karty kredytowej. Wielu seniorów nie zdaje sobie sprawy, że ich karta kredytowa może oferować darmowe ubezpieczenie podróżne. Dotyczy to opóźnień lotów, zagubionego bagażu czy nagłych problemów zdrowotnych za granicą. Kluczowe jest jednak, by sprawdzić szczegóły przed podróżą. Zadzwoń do banku i zapytaj: planuję podróż, czy moja karta obejmuje ubezpieczenie podróżne i czy mój wiek wpływa na zakres ochrony? Taka rozmowa może uchronić cię przed wydatkami rzędu kilku tysięcy euro. Numer 7. Bezpłatne miejsca obok osoby towarzyszącej. Podróżujesz z małżonkiem, przyjacielem lub dorosłym dzieckiem? Linie lotnicze często pobierają opłaty za wybór miejsc obok siebie. Ale seniorzy mogą poprosić o przydzielenie miejsc razem bez dodatkowych kosztów. Przy odprawie powiedz: podróżuję z osobą towarzyszącą. Mam ponad 60 lat.
Czy możemy siedzieć obok siebie bez opłaty? Wiele linii uwzględnia to w ramach polityki uprzejmości lub dostępności, zwłaszcza jeśli osoba towarzysząca pomaga przy bagażu, lekach lub wejściu na pokład. Który z tych przywilejów najbardziej Cię zaskoczył? A może już wcześniej skorzystałeś z któregoś z nich, nawet nie zdając sobie sprawy, że to coś wyjątkowego? Wielu seniorów mówi nam po latach podróżowania: gdybym wiedział o tym wcześniej, zaoszczędziłbym pieniądze, nerwy i mnóstwo czasu. Podróżowanie po 60. roku życia nie musi być trudniejsze ani bardziej męczące, wręcz przeciwnie. Przy odrobinie wiedzy może stać się spokojniejsze, wygodniejsze i dużo przyjemniejsze. Napisz w komentarzu, który punkt najbardziej do Ciebie trafił albo z którym masz własne doświadczenie. Czy kiedykolwiek zapytałeś o wcześniejszy boarding, lepsze miejsce lub pomoc na lotnisku? A może do tej pory uważałeś, że tak już musi być i po prostu stałeś w kolejce jak wszyscy inni? Twoja historia może pomóc innym osobom, które planują swoją kolejną podróż. Jeśli ten materiał był dla Ciebie przydatny, zostaw łapkę w górę. To sygnał, że takie treści naprawdę mają sens. Udostępnij ten film komuś bliskiemu, partnerowi, znajomemu lub członkowi rodziny, który ma ponad 60 lat i planuje wyjazd. Czasem jedno udostępnienie może sprawić, że czyjaś podróż stanie się o wiele łatwiejsza. A jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, koniecznie zasubskrybuj kanał. W kolejnych odcinkach pokażemy między innymi, jak seniorzy mogą unikać najczęstszych błędów na lotniskach, jak przygotować się do długich lotów bez zmęczenia oraz jakie prawa przysługują pasażerom po 60. roku życia w Europie i na świecie. Włącz też powiadomienia, aby nie przegapić nowych porad. Pamiętaj, wiek to nie ograniczenie, to doświadczenie, a doświadczenie połączone z wiedzą daje ogromną przewagę w podróży. Do zobaczenia w kolejnym filmie.